W Ruchu Narodowym działam dlatego, że obowiązkiem tak naprawdę każdego Polaka jest myśleć, być aktywnym poza swoim życiem indywidualnym. To jest powinność, która dotyczy nas wszystkich. Każdy z nas jest odpowiedzialny za zbiorowość, w jakiej żyje, za naród. Nie tylko za swoją najbliższą rodzinę, ale również za naród. I to jest pierwszy podstawowy powód, dla którego działamy.
Myślę, że działam w Ruchu Narodowym dlatego, że jestem wychowywana w bardzo patriotycznej rodzinie, w której te wartości patriotyczne były przekazywane z pokolenia na pokolenie. I przede wszystkim kieruję się miłością do ojczyzny. Chcę pielęgnować te tradycje, tą kulturę i zrobić coś dobrego dla ojczyzny, bo uważam, że warto w każdym momencie zacząć działać i po prostu robić coś dobrego. Jesteśmy teraz bardzo Polsce potrzebni.
Działam, bo dbam o przyszłość moich dzieci. To jest jakby podstawa. I powinna być podstawą każdej działalności, każdego człowieka. Jest coś takiego jak miłość. Miłość jest stopniowalna i wiadomo, że człowiek najpierw ta jakby podstawa, pierwszy etap tej miłości to jest miłość do własnego siebie. Ona zapewnia nam przeżycie, tak? Człowiek chce przeżyć, więc dba o siebie. Potem następne etapy to jest o rodzinę, o jakichś bliskich, znajomych, no i jakby największym takim, potem przez oczywiście ojczyzna i jakby największym tym najwyższym stopniem miłości jest Pan Bóg. I teraz wszystko zależy od tego, kto na jakim etapie ma rozbudzoną tą miłość. I ja działam dlatego, bo chcę przede wszystkim zadbać o swoją rodzinę, a wiem, że to się może tylko zdarzyć wtedy, kiedy będę dbał o kraj, o ojczyznę, o ludzi, którzy w tym kraju mają wpływ na to, co z tą moją rodziną się będzie działo.
Oczekuję zmian w swoim życiu i w swoim otoczeniu. Jeżeli nie zacznę wprowadzać tych zmian od siebie, od swojego otoczenia, czyli nie zacznę działać w nim, czyli w tym momencie w Ruchu Narodowym, ponieważ taką podjąłem decyzję, to nic się nie zmieni, a będą zmieniały mnie okoliczności.
No, bo czuję, że trzeba działać. Przede wszystkim jestem patriotą, Polakiem i cóż, mogę powtórzyć co najwyżej za Romanem Dmowskim.
Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Żyjemy w czasach, gdzie generalnie jesteśmy w czasach internetu, jesteśmy zalewani przez ogrom informacji, więc generalnie tak patrząc mentalnością Polaków, którzy wiecznie narzekają, że jest źle i tak dalej, mało który podejmuje się tego, żeby coś po prostu w tym kierunku zrobić, więc jakby poprzez takie działanie w ruchu narodowym i poprzez bycie aktywnym w działaniach nacjonalistycznych jesteśmy w stanie wnieść coś ciekawego do naszego kraju, do naszego systemu i nawet coś zmienić.
No, taka była moja decyzja, że człowiek dorosły, człowiek, który pracuje gdzieś między ludźmi, powinien też przenosić jakieś wartości do tych ludzi. I te wartości, słowo może wyświechtane, ale przede wszystkim to jest katolicyzm, którego na każdym kroku brakuje mi, mimo że mówi się, że Polska jest krajem katolickim, ale uważam, że wcale nie do końca. No i właśnie to myślenie narodowe, to było jakby zderzenie z tym wszystkim, co mieliśmy w latach 90., to nastawienie na Unię, na NATO, na przegrywanie interesów Polski kosztem zysków jakichś poszczególnych osób. I to właśnie tacy ludzie jak Łopuszański pokazywali, że nie tędy droga, że nic przez to nie osiągniemy. I to, co oni wtedy mówili i pisali, w tej chwili się sprawdza. Więc uważam, że ten wybór wówczas dokonany, ażeby w tym środowisku działać i przekazywać tę prawdę no, różnym ludziom, bo 9 lat pracowałem także na Wydziale Prawa, więc mogłem ze studentami, którzy przecież naładowani tą informacją medialną z gazet wyborczych, z telewizji i innych rady, no, przychodzili z zupełnie innym nastawieniem i wiedzą niż ja do tych samych tematów miałem, więc to było jakieś takie potrzeba sprzeciwu wobec tego nurtu, który wtedy płynął w jednym kierunku i w zasadzie ku zatraceniu. Polityka w rozumieniu Arystotelesa to jest troska o dobro wspólne, a o to dobro każdy obywatel odpowiedzialny powinien się troszczyć.
Moi dziadowie walczyli w najdłuższej wojnie w nowoczesnej Europie, w Wielkopolsce. W łańcuchu pokoleń stoję do walki czy działania na rzecz właśnie wolnej, wielkiej i niepodległej Polski, bo w tej chwili Europa ginie.
Od zawsze miałem ochotę na działanie, na takie społeczne działanie. Polityką się interesowałem w zasadzie od No, od końcówki szkoły średniej, tak jak człowiek gdzieś na poziomie matury gdzieś, kiedy człowiek się konstytuuje, zaczyna budować swoje poglądy i tak dalej. W domu było bardzo dużo polityki. W związku z tym gdzieś mnie zawsze ciągnęło. No, długi czas gdzieś tam trwało to moja droga, aż w końcu skończyło się to na Ruchu Narodowym. W domu były zainteresowania takie prawicowe, AWS, później PiS. Ja Ruch Narodowy zbudowałem sobie sam.
Dlaczego działam w Ruchu Narodowym? Dlaczego działam? Trochę z przekory. A dlaczego z przekory? Dlatego, że przez to, jakim jestem człowiekiem, myślę tutaj nie o mnie jako człowieku, tylko o fizyczności, którą posiadam, czyli jestem niepełnosprawny. Pokazuję ludziom, którzy mnie czasami pytają, co robi niepełnosprawny człowiek w Ruchu Narodowym. Przecież to nie jest ruch, który jakby z natury akceptuje tych ludzi. Ja pokazuję, że tak nie jest, że Ruch Narodowy otwarty jest na wszystkich ludzi, którzy myślą po prostu kategoriami, który ten ruch wyznaje. A ja wyznaję właśnie te wartości narodowej i katolickiej. To jest bardzo ważne. Dlatego tutaj działam. I chcę pokazać innym niepełnosprawnym, moim koleżankom i kolegom, że jesteśmy na nich otwarci i bardzo byśmy chcieli, żeby było nas coraz więcej tutaj.
Chcę coś po prostu zmienić. Nie chcę być biernym w społeczeństwie. Chcę po prostu razem z ludźmi współpracować. Chcę jak najlepiej wykorzystywać ten swój czas właśnie dla Polski, tak? Dla ojczyzny, którą kocham.
Dlatego działam, że poczuwam się przede wszystkim Polakiem, poczuwam się do narodu polskiego. Ludziom, narodowi potrzeba tak zwanych elit, czyli tych, którzy poprowadziliby ten naród we właściwym kierunku. A tych elit mamy bardzo mało i dlatego ja, zorientowawszy się w tej sytuacji takiej trudnej, postanowiłem działać i bez względu na jakieś ewentualne szykany czy jakieś trudności, ale przede wszystkim chcę zapewnić dzieciom przyszłość, żeby i Polsce, bo Polska jest tym najważniejsza.
A dlaczego konkretnie Ruch Narodowy? No właśnie dlatego, że jest tym ruchem społecznym, politycznym, ideowym, który zachowuje swoją aktualność w każdej epoce, która nadchodzi w nowożytnych czasach, która dotyka Polaków, czy dobrze, czy źle. I działam w nim dlatego, że najpełniej wyraża tą potrzebę zorganizowania się narodu i walki o jego interesy.